Podczas instalacji taśm cyfrowych może się zdarzyć taka sytuacja, że będą zamienione kolory. Czyli tak jak w tym przypadku, na zielonym jest niebieski, na niebieskim jest zielony. Jedyny poprawny jest czerwony. Jak teraz ustawić kolory, żeby zgadzały się za każdym razem? Wchodzimy w ustawienia w aplikacji, wchodzimy w ustawienia kołem zębatym w rogu ekranu, dotykamy pola zaawansowane i teraz wyłączamy zasilanie sterownika, który chcemy skonfigurować i włączamy je ponownie. Teraz dotykamy pola rozpocznij i na początku taśmy pojawiają nam się trzy kolory: czerwony, niebieski i zielony, a powinny być w kolejności czerwony, zielony, niebieski. Teraz dotykając pola w aplikacji naciskaj, aby zmieniać kolejność, ten przycisk, doprowadzamy do tego, aby kolory były w takiej kolejności, czyli czerwony, zielony, niebieski. Teraz będzie wszystko ok. Przy okazji możemy włączyć lub wyłączyć mikrofon tym polem, ale jest to funkcja, która już nie ma związku z kolorami, tylko umożliwia nam znieczulenie sterownika na muzykę. Po wykonanej konfiguracji wyłączamy zasilanie, odczekawszy uprzednio minimum 2-3 sekundy przed wyłączeniem i włączamy ponownie. Sterownik jest już przekonfigurowany, kolory będą się zgadzać. Tak jak widać na filmie, kolory odpowiadają temu, co wybieramy z koła barw.